Kochani, jak dobrze, że jesteście tutaj. Bardzo wam dziękuję, że przyszliście na Eucharystię. Kochani, słowem, które chciałbym się z wami podzielić i które w sumie chciałbym, żeby na poziomie rozumu i pewnego zaproszenia zostało w naszej głowie i które chciałem powiedzieć na samym końcu kazania, to jest zdanie z dzisiejszego drugiego czytania. O nic się już więcej nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie, a pokój Boży będzie strzegł waszych serc i myśli. Jeszcze raz. O nic się już nie martwcie, ale wszystko, czym żyjecie, przedstawcie Bogu w modlitwie, a pokój Boży wypełni wasze serca i myśli. Wierzę, że biorąc całe to słowo, pierwsze czytanie, psalm, drugie, Ewangelię, że to wszystko spina się w tym jednym zdaniu. No bo kto nie potrzebuje mieć spokojnych myśli? Kto z nas się o coś nie martwi? Zobaczcie, że to słowo, którym nas Pan Jezus dzisiaj karmi, którym, przy którym nas zbiera, to to jest słowo o nas. Jak myślę, że każdy z nas może sobie wyobrazić, jak patrzymy na panią Brygidę i na pana Arnolda, sześćdziesiąt lat małżeńskiego wspólnego życia, no to w tym życiu w sumie było wszystko. I radość, i szczęście, i ból, i smutek. I piękne dni, tygodnie, miesiące i lata, i dni, miesiące, a może nawet lata, które były naznaczone trudem. Ale to nie tylko dla takich diamentowych jubilatów jest. To jest też nasze doświadczenie. Kochani, ta dzisiejsza Ewangelia, ona w moim sercu rodzi z jednej strony zachwyt, a z drugiej strony też naprawdę ból w sercu. W którym miejscu jest ten zachwyt? Zobaczcie, Pan Jezus opowiada przypowieść, że jest człowiek, który ma niezwykłe serce. Zbudował, posadził winnicę, okopał te wszystkie krzaki, nawóz dał. Potem jeszcze ogrodził, żeby jakiś zły człowiek nie przyszedł i nie zniszczył. A potem zawołał tych, którzy byli wokół i mówi: słuchajcie, ja chcę wam dać w dzierżawę, proszę zadbajcie o to. Niech ta winnica służy wam i waszym rodzinom, a co należy do mnie, też przyjdę po to.
Bądźcie w tym wyjątkowi. Dałem wam to. Kochani, myślę i nie, jestem pewny tego, że to nie jest tylko przypowieść, którą mamy sobie wyobrazić troszeczkę jak z jednego czy drugiego poletka winowskiego, gdzie jest malutka czy większa winnica. Ale to jest słowo o winnicy, którą jest Kościół. Kochani, niesamowicie trudna jest ta Ewangelia, kiedy Pan Jezus mówi do tych, którzy wszystko zniszczyli i jeszcze zabili. Mówi, słuchajcie, to Boże Królestwo będzie wam zabrane, a dane komuś innemu. Dane komuś, kto wyda owoc. I myślę, że czujemy dokładnie, że dzisiaj Kościół doświadcza czegoś, co jest niezwykle trudne. Jak mówię o Kościele, to myślę o nas. Nasze oczy muszą widzieć, nasze serce musi, że tak powiem, krwawić, widząc, że ta winnica Pana w wielu miejscach wydaje cierpkie owoce. Straszne. Czego się złapać? Czego się trzymać? Gdzie się oprzeć? Kto nie szuka pokoju? Wczoraj po południu był w naszym kościele ślub i potem na wieczór o ósmej, o dwudziestej jechałem jeszcze na chwilę, na godzinkę, na przyjęcie, na małą kolację do Turawy. I jak wracałem, to jeden z moich kolegów mówi: Gieniu, słyszałeś, co się dzieje w Jerozolimie, w Ziemi Świętej? Ja mówię, nie wiem nic. I on mówi, gdzie szukać pokoju? Kochani, wiel- wiecie o tym, że grupa pięćdziesiąt osób prawie, byliśmy przez tydzień czasu w Medjugorje, wróciliśmy we wtorek. Moje oczy i myślę, że wielu z nas nasyciły się wieloma pięknymi obrazami. Zresztą nie potrzeba tylko jechać na pielgrzymkę daleko. Nie ukrywam, że mnie osobiście bardzo, bardzo ucieszyły się te tysiące ludzi adorujących Pana Jezusa i będących na kolanach przed Nim, trzymających w ręku różaniec. Zresztą wielu z was jest raz, drugi, a niektórzy nawet każdego dnia na różańcu tu w naszym kościele. I dzieci, i dorośli, i starsi. Myślę, że wielu z was również bierze do ręki różaniec i w tym październiku to tak go ma w większej czci. Kochani, to są obrazy piękne. I teraz wracam do Medjugorje, skąd przyjechaliśmy. Kochani, chciałbym każdemu z was dzisiaj podarować coś, co Co jest bardzo proste, w sumie co jest w zasięgu ręki, a czymś kiedyś, czymś, czym kiedyś podzieliła się Maryja właśnie tam. Zanim to zrobię, to chciałbym przywołać taką scenę, do której przywołała, czy o, którym, o której wspomniała Maryja. Pamiętacie króla Dawida? Pamiętacie jeszcze bardziej Goliata? Goliat to był ten wielkolud, którego wszyscy się bali. I tam, gdzie szedł, zostawiał tylko śmierć i zniszczenie. I wtedy zgłosił się mały, biedny, skromny jako pasterz Dawid i mówi, że on pójdzie zwyciężyć Goliata. Poproszę Wojtka tu do mnie. Niektórzy z was zwrócili uwagę, bo patrzyłem, jak szedł po akolitki, że patrzycie, po co mu ta torba jest tu. Zejdź troszkę niżej. Kochani, Wojtek ma przewieszoną przez ramię i na biodrze swoim torbę zwykłą. Ktoś powie, że to jest może jakaś aktówka, ale uznajmy, że to jest właśnie Wojtek, to jest ten młody Dawid. I ma pasterską torbę. I w tej torbie, kiedy Dawid powiedział, że pójdzie do walki z Goliatem, wziął z rzeki pięć gładkich kamieni. Możesz zobaczyć, Wojtek, czy tam są? Nie patrzy w zakrystii. Patrzyłeś? Kochani, to jest pięć zwykłych kamieni. Dawid użył jednego tylko kamienia i tak trafił tego szczegól, szczególnie silnego Goliata, że go zabił. Maryja w Medjugorje powiedziała tak: wy w tym czasie macie Goliatów przed sobą dużo więcej. Dla kogoś z was Goliatem jest cierpienie, choroba. Dla niektórych brak jedności w rodzinie. Dla innych trud codzienności, dla innych złorzeczenie, dla innych jakiś demon, dla innych bieda, dla innych utrata wiary, dla innych jest lęk i strach przed jutrem. Każdy ma przed sobą jakiegoś Goliata. I teraz uwaga. Maryja w Medjugorje powiedziała tak: daję wam pięć kamieni, używajcie ich. Co to są te kamienie?
Modlitwa różańcowa, Eucharystia, post, spowiedź i Pismo Święte. Jeszcze raz. Różaniec, Eucharystia, spowiedź, Pismo Święte i post. Kochani, pomyślałem sobie, kiedy wracaliśmy z Medjugorje, że te pięć kamieni to jest troszeczkę jak w moim przypadku tak jest, przypuszczam, że w przypadku wielu z was, że również w którejś kieszeni waszej jest różaniec. Wiecie, wzrusza mnie bardzo, kiedy byłem w Medjugorje i kiedy codziennie modlę się z wami tu różańcem, że to jest przecież ten kamień, który każdy ma. Ale możliwe, że tak jest, że my go nie używamy. Gdyby Dawid szedł tylko z tą pasterską torbą i kamieniami, nie wyciągnąłby żadnego z kamieni, przegrałby. Kochani, jeżeli na naszych oczach dzieje się taka walka o pokój i o zbawienie w nas, no to Maryja już chyba nie może więcej zrobić. Ja jakoś przyjmuję to bardzo i chcę jako wasz proboszcz prosić was w imieniu Maryi, słysząc tę dzisiejszą przypowieść o winnicy, która ma wydawać dobry owoc, a nie przynosić cierpkie jagody, że żebyśmy nie bali się, ale żebyśmy brali do ręki różaniec. Teraz w tym październiku, kochani, jak możecie, chociaż raz w tygodniu, a może dwa, a może ktoś każdego dnia, zostawcie wszystko na wieczór, przylećcie tu na godzinę. Bo to jest niezwykły kamień, którego celem jest zwycięstwo. Przecież co my mamy robić? To jest niezwykły obraz, kiedy my modlimy się tu z dziećmi, z dorosłymi i zdaje się, że nie ma lepszego czasu, żeby zdecydować się, żebyśmy przynosili dobre owoce, żeby używać tych kamieni. Zobaczcie, że w sumie zasadniczo nikt nie rzuca pięcioma kamieniami naraz.
Wśród tych kamieni pięciu nie wszyscy mogą używać każdego. Ale tego kamienia, którym jest różaniec, ten możemy używać każdy. Proszę was bardzo. Maryja kiedyś powiedziała w Medjugorje, że jeżeli rodzice razem się modlą na różańcu, otrzymają wszystko, o co proszą, tylko niech to robią razem. Ja już wiem z doświadczenia waszego, że małżonkowie wiele rzeczy robią razem, prawie wszystko, a jednej rzeczy, której nie potrafią, która jest jakby ponad siłę, to jest to, żeby usiąść obok siebie, czy uklęknąć i razem się pomodlić. Rozumiecie te pięć kamieni? One są nam dane właśnie na te czasy. I zmierzając do końca, kochani, czujecie i rozumiecie to ostatnie słowo świętego Pawła z listu do Filipian, które przywołałem na samym początku. O nic się nie martwcie. Choć czujemy, jak doświadczamy wszyscy trzęsienia ziemi w Kościele, w świecie. O nic się nie martwcie, tylko wszystkie wasze troski przedstawiajcie Bogu na modlitwie, a pokój Boży będzie w waszych sercach i w waszych myślach. I ja rozumiem, że to jest naprawdę obietnica, którą składa Bóg dzisiaj nam. Nie tylko diamentowym jubilatom, nie tylko małym dzieciom, ale nam wszystkim. Bo to słowo, przypowieść o winnicy, to jest opowieść o Kościele. Dziękuję każdemu z was za to, że dajecie świadectwo wiary, dlatego świadomie powiedziałem wam, dziękuję wam, że przyszliście dzisiaj na Eucharystię. Bóg nas widzi, Bóg nas umacnia i Bóg nam daje pokój. I zapraszam was właśnie do tego, aby w rodzinach, w domu, tu w naszym Kościele gromadzić się na modlitwie, mając świadomość, że zwycięstwo należy do Chrystusa. Nie na darmo właśnie Maryja, która objawia się w Medjugorje, mówi, że ona jest królową pokoju. Pokój jest tęsknotą chyba każdego z nas. I kochani, cieszę się bardzo, że możemy tu dzisiaj być. I chciałbym bardzo, żebyście dzisiaj wychodząc z naszego kościoła, umówiłem się z chłopcami, z ministrantami, że przy drzwiach każdy z was, jak tylko, że tak powiem, wyciągnie rękę, to dostanie taki malutki bilecik. Któryś z chłopców powiedział, proszę księdza, to jest jak karta do bankomatu. Bardzo mi się podoba to porównanie, bo to jest właśnie taka karta, która jeżeli ją będziemy używać, To ona przyniesie nam dobrobyt i zbawienie. To tu jest napisane słowo od Maryi: kochane dzieci, wzywam was do osobistego nawrócenia. To jest wasz czas. Bez was Bóg nie może zrealizować swojego planu. Kochane dzieci, wzrastajcie w modlitwie, by z każdym dniem być coraz bliżej Boga. Daję wam broń do walki z waszym Goliatem. Oto wasze kamienie. Modlitwa różańcowa, Eucharystia, Biblia, post i comiesięczna spowiedź. Kochani, przyjmijcie to wychodząc z domu, a najbardziej niech w sercu i w głowie gra słowo: nie martwcie się więcej, ale wszystkie wasze sprawy przedstawiajcie Bogu, a pokój Boży wypełni wasze myśli i wasze serca. Panie Jezu, dziękujemy Ci, że nas zebrałeś tu dzisiaj. Maryjo, Tobie dziękujemy, że jesteś naszą mamą. I dziękujemy Ci za podpowiedź, jak żyć. I dziękujemy Ci, Panie Jezu, za słowo o winnicy. Przepraszamy Cię, Panie, szczerze za nasze grzechy i za grzechy wszystkich, którzy pracują w Twojej winnicy. Chroń, Panie, nas od zła i wypełniaj nasze serca pokojem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Powstań.